Witam wszystkich, a w dzisiejszym odcinku rozwiążemy sobie trzy nierówności, w których to niewiadoma jest trzeciego stopnia i w jaki sposób się do tego zabrać, jak przygotować wykres, z którego odczytamy wyniki, to pokażę Ci w filmiku. Zapraszam. Dobra. I aby rozpocząć rozwiązanie takiej naszej nierówności, którą mamy tutaj podaną w trzech przypadkach, tutaj wybrałem dla Was nierówności, których stopień jest trzeci, czyli po wymnożeniu wszystkich nawiasów otrzymalibyście x do trzeciej, chociaż ta metoda będzie metodą uniwersalną i możecie ją zastosować również do równań czy do nierówności z wyższym stopniem, a także do równań, do nierówności kwadratowych. To aby to rozpocząć, zawsze powinniśmy zacząć od tego, aby rozbić nasz wielomian na czynniki, co w pierwszych dwóch przypadkach mamy już zrobione. Dobra, i jeżeli mamy taką startową sytuację, to pod każdym nawiasem wpisujemy sobie liczbę, która daje nam 0 w nawiasie. Czyli w pierwszym nawiasie będzie to liczba minus 1, minus 1 plus 1 to jest 0. W drugim nawiasie drugiej części to będzie trójka, 3 minus 3 to 0 i w trzecim nawiasie jest to minus 7. To są nasze miejsca zerowe tego wyrażenia po lewej stronie od znaku nierówności. I tutaj jeszcze dodam, że pamiętajcie, że tą metodę będziemy stosowali tylko wtedy, kiedy z prawej strony od znaku nierówności będziemy mieli 0. Jeżeli tam 0 się nie znajdzie, wtedy będziemy musieli przenieść wszystkie elementy na lewą stronę i pokombinować, aby przekształcić to wyrażenie do postaci iloczynowej. Tutaj na razie wybrałem dla Was troszeczkę łatwiejsze przykłady, abyście zrozumieli zasadę. Dobra, i mamy wypisane nasze trzy miejsca zerowe i rysujemy sobie poglądowy wykres, na którym je zaznaczymy. Dobra, czyli tutaj mamy oś x-ów tylko i na tej osi zaznaczacie sobie trzy wyznaczone, trzy oczywiście lub inną ilość, jeżeli będzie to inny przykład, wyznaczone rozwiązania. Oczywiście zgodnie z kolejnością na osi, czyli pierwsze będziemy mieli tutaj minus 7, później minus 1 oraz trójeczka. Dobra. I teraz sens rozwiązania tą metodą takiej nierówności jest taki, że wybieracie sobie i najlepiej jest wybrać liczbę, która jest po prawej stronie, czyli te trzy liczby nam podzieliły oś na cztery przedziały i wybieracie sobie jakąś dowolną liczbę, która należy do tego przedziału po prawej stronie. Ja tutaj napiszę Wam, że na przykład wybraliśmy sobie piątkę i sprawdzamy teraz, z jakim znakiem będą nasze nawiasy po podstawieniu piątki do środka. 5 plus 1 to jest 6, czyli pierwszy nawias będzie dodatni. Drugi nawias 5 odjąć 3 to 2, czyli także dodatni.
I trzeci nawias również jest dodatni. To znaczy, że rezultat bez konkretnego obliczania, jaki otrzymamy z tych trzech nawiasów, będzie na pewno liczbą dodatnią i po to tylko to sprawdzamy. I jeżeli już wiemy, że jest to liczba dodatnia, to znaczy, że nasz wykres rysujemy sobie od góry zaczynając, czyli jakby od dodatnich wartości i dochodzimy do naszego pierwszego miejsca zerowego. I teraz rysujemy falę, która będzie przechodziła przez nasze rozwiązania. Czyli jeżeli ona przeszła tutaj przez trójkę, to idzie w dół, przechodzi przez minus 1 i przechodzi przez minus 7. I to jest nasza fala. I tutaj jest bardzo ważne, żebyście zapamiętali. W tym przykładzie jeszcze tego nie ma, ale zasada jest generalnie taka, że tam, gdzie w naszym nawiasie, czyli czy w naszym czynniku, na który rozbiliśmy sobie całe wyrażenie, tam gdzie x jest z pierwszą potęgą, tam będziemy przeprowadzać naszą falę, przecinając te osie i ona będzie przechodziła z góry na dół i odwrotnie. Natomiast tam, gdzie tak jak w przykładzie drugim, x będzie z kwadratem, tam będziemy odbijali. To za chwilę tutaj pokażę. I generalna zasada będzie taka, że wszędzie tam, gdzie potęga przy x będzie nieparzysta, tam będziemy przechodzili na drugą stronę osi x-ów, a tam, gdzie potęga będzie parzysta, czyli 2, 4 i tak dalej, tam będziemy odbijali nasz wykres. Ale to za chwilę jeszcze wyjdzie tutaj w tym przykładzie i sobie to do końca wyjaśnimy w następnych przykładach. Dobra, i teraz mając narysowany taki wykres, w zadaniu pytają nas, gdzie takie to wyrażenie jest mniejsze równe od zera. I my sobie tą część wykresu zakreskujmy. Tu jest poniżej i tutaj. Chodzi oczywiście o wartości, jakie przyjmuję. Czyli gdybyście w zerze tutaj narysowali sobie oś y pionową, to wykres funkcji przyjmuje ujemne wartości dla tych przedziałów. I z prawej strony tutaj zapiszmy sobie odpowiedź, czyli rozwiązaniem takiej nierówności są przedziały. X należy od minus nieskończoności do minus 7 i w związku z tym, że tutaj jest nierówność mniejsze równe, to te liczby przecięcia, czyli minus 7, 1, minus 1 i 3, także będą należały do rozwiązania. Dobra, czyli tu będzie x należy od minus nieskończoności, przy minus nieskończoności zawsze mamy otwarty nawias, do minus siódemki Nawias zamknięty, dlatego że minus 7 należy do rozwiązania, wtedy wyjdzie nam 0 dla całego wyrażenia. I później jeszcze mamy ten drugi fragment, czyli pomiędzy dajemy symbol sumy, czyli u, od minus 1 do 3. I oba krańce stanowią nawiasy ostre, bo te liczby również należą do rozwiązania, czyli od minus 1 do trójki. I dla takich to przedziałów taka nierówność będzie mniejsza równa od 0. Dobra, i w ten sposób postępujemy w każdym przykładzie, przy czym tutaj i tutaj będą to nieco, będą małe niuanse, które będą tutaj różniły te przykłady. Dobra, i zaczynamy od tego samego, czyli w drugim przypadku, jeżeli już mamy dokonane rozbicie na czynniki naszego wyrażenia, pod każdym nawiasem wpisujecie sobie liczbę, miejsca zerowe, które zerują te nawiasy. W pierwszym nawiasie jest to minus 4, a w drugim 1. Dobra, i to samo, czyli zaznaczamy sobie nasze miejsca zerowe na wykresie, czyli mamy tutaj x i wpisujemy minus 4 oraz 1. I tutaj Wam polecam nie zaznaczanie jakby tych liczb zgodnie z podziałką na osi, tylko mniej więcej rozmieścić je na długości całej osi po to, aby zmieścić dobrze naszą falę. To jest tylko wykres poglądowy, więc tutaj nie musimy być dokładni, a dzięki równomiernemu rozmieszczeniu łatwiej będzie nam zaznaczyć wynik. Dobra, i tak jak tradycyjnie jak wcześniej, sprawdzamy dla jakiejś wybranej liczby z przedziału, z trzeciego przedziału, znak naszego wyrażenia. Czyli jeżeli wybierzemy sobie na przykład liczbę 3 i podstawimy ją do naszych nawiasów, to co otrzymamy? 3 plus 4 to jest 7, no i do kwadratu, nieważne co by tu było, i tak jest znak dodatni. Oraz stawiając trójkę w drugim nawiasie 3 to jest 2, także mamy znak dodatni, czyli znak całego wyrażenia będzie dodatni, a więc tak samo jak tutaj rozpoczynamy rysowanie naszego wykresu od góry, czyli od wartości, które są dodatnie. Na górze mamy wartości dodatnie, które ta część wykresu symbolizuje wartości dodatnie, a ta wartości ujemne oczywiście, tak jak w każdym układzie współrzędnych. Dobra. I teraz rysujemy falę, ale już musimy pamiętać o tym, co przed chwilą wspomniałem, że tam, gdzie x będzie z potęgą nieparzystą, czyli 1, 3, 5, 7 i tak dalej, będziemy przechodzić na drugą stronę naszej osi, a tam, tak jak w tej sytuacji, gdzie x jest z potęgą parzystą, tam nasza fala będzie się odbijała od wykresu. Czyli jeżeli jedynka była z potęgą pierwszą i nie ma tutaj żadnej potęgi za nawiasem, tam przechodzimy Idziemy do naszej czwórki i sprawdzamy. Nasza minus czwórka jest z potęgą drugą, czyli tutaj jakby to miejsce zerowe jest podwójne. Tam odbijamy naszą falę i będzie ona szła w tamtym kierunku. I tu tym się różnią te dwa przykłady, że tutaj właśnie występuje jedno miejsce zerowe, które jest z potęgą 2. Dobra, i teraz w zadaniu polecenie było, gdzie taki nasz wykres jest większy od zera. I jak oczywiście widzimy, jest on większy od zera w tym miejscu. Także nasze rozwiązanie to x należący od jedynki. I tutaj nawias będzie otwarty, dlatego że nierówność jest ostra, czyli liczba 1 daje nam dokładnie 0, czyli nie spełnia tej nierówności, czyli od jedynki do plus nieskończoności. I oczywiście nawias otwarty. Dobra, czyli to mamy nasze dwa przykłady. I teraz troszeczkę trudniejszy trzeci, no ale metoda jest w gruncie rzeczy taka sama. Jak widzicie, w trzecim przykładzie nie ma podanej postaci iloczynowej, czyli nie mamy od razu nawiasów, tylko musimy sobie do tej formy doprowadzić. I tutaj celowo wybrałem dla Was taki typowy przykład na rozbijanie wielomianu na czynniki, czyli łączymy sobie, to jedna z podstawowych metod, łączymy sobie dwa pierwsze wyrazy jakby w parę i dwa ostatnie. I z tych par jakby wyciągamy możliwie przed nawias największy czynnik. Czyli z pierwszych dwóch elementów możemy wyciągnąć x kwadrat. Dobrze, czyli jeżeli wyciągniemy x kwadrat z pierwszych dwóch elementów, to w nawiasie otrzymamy x kwadrat musi być razy x, aby mieć x do trzeciej, czyli tu mamy x i tu będzie minus 4. Czyli gdybyśmy chcieli wrócić do postaci początkowej, to x kwadrat razy x daje nam x do trzeciej, a x kwadrat razy minus 4 daje nam minus 4x kwadrat. Czyli ten zapis nam niczego nie zmienił, tylko przekształciliśmy to na mnożenie, które jest tutaj oczywiście pomiędzy. I ta metoda polega na tym, aby ten nawias nam się powtórzył z prawej strony. Oczywiście nie zawsze da się w ten sposób zrobić, ale przykłady są często tak dobrane, że jest to możliwe. Dobra, czyli z automatu możecie sobie przepisać ten nawias, aby wyglądał on dokładnie tak samo, x minus 4. I teraz co musimy podstawić przy nawiasie, aby uzyskać to, co tutaj mamy na górze? Czyli jeżeli tu jest x, a mamy uzyskać plus 4x, czyli przed nawiasem musi stać plus 4. I jeszcze weryfikujemy. Plus 4 razy x to jest plus 4x, a plus 4 razy minus 4 no to jest oczywiście minus 16, czyli się zgadza. I tutaj mamy oczywiście nasz znak nierówności, większy równo od 0.
Dobra, i mając teraz taką postać, możemy jeszcze ten nasz, tutaj podkreślę, powtarzający się w obu częściach ten sam nawias, wyciągnąć go jeszcze raz przed całość wyrażenia, co daje nam ostateczny rezultat x odjąć 4. I jeżeli zabraliśmy z pierwszej części do tego plusa x odjąć 4, no to zostało nam x kwadrat, czyli w nawiasie będziemy mieli x kwadrat i to plus 4 nam tutaj zostaje, czyli dodać 4. Jest większe równo od 0. Dobra, i teraz gdybyście sobie dla weryfikacji przemnożyli każdy element przez każdy z tych dwóch nawiasów, otrzymacie naszą wyjściową nierówność z tym wielomianem, który był stopnia trzeciego. I oczywiście dalej jest, ale rozbiliśmy go na czynniki. Dobra, i w tym przypadku będzie jeszcze nieco inaczej niż w tych dwóch, dlatego że wyjdzie nam tylko jedno miejsce zerowe. Dlaczego? Pod nawiasami, tak samo jak w pierwszych dwóch przypadkach, wpisujecie liczbę, która nam ten nawias wyzeruje. Czyli w tej sytuacji tutaj mamy czwórkę i drugi nawias. I teraz zastanawiamy się, że jeżeli wewnątrz nawiasu jest wyrażenie x kwadrat dodać 4, to nie ma takiej liczby, która da tutaj 0, dlatego że x kwadrat jest zawsze co najmniej równe 0 albo więcej, jest zawsze liczbą dodatnią lub równą 0. I jeżeli do tej liczby dodamy czwórkę, no to mamy pewność, że wewnątrz na pewno jest coś większego od zera, czyli nie ma takiego x, który wyzeruje nam ten nawias, więc tutaj jak mamy brak miejsc zerowych. Czyli mamy tylko tą czwóreczkę, która wyszła nam w pierwszym nawiasie, więc przechodzimy do narysowania naszego wykresu. I mamy tylko jedno miejsce, czyli zaznaczamy czwórkę w tym miejscu. I kolejne kroki są już takie same. Wybieracie sobie liczbę z ostatniego po prawej stronie przedziału. Weźmy sobie podobnie jak w pierwszym przykładzie piątkę i sprawdzamy, jaki będzie znak całego wyrażenia dla podstawienia tej piątki. Dobra, czyli wstawiając piątkę, tu będziemy mieli 5 odjąć 4, czyli 1. Wyrażenie jest tutaj dodatnie. A to już wiedzieliśmy, że musi być dodatnie, czyli tu mamy także plus. Więc tak samo jak w pierwszych przykładach zaczynamy od góry rysować wykres. Dochodzimy do naszego pierwszego miejsca zerowego, które mamy zaznaczone na osi. W tej sytuacji jest to jedyne miejsce. I w związku z tym, że czwórka jest przy pierwszej potędze, nasz wykres przechodzi na drugą stronę. Oczywiście on wcale nie musi tak wyglądać jak tutaj, jak sobie rysuję bardzo podobnie. Ta funkcja przy pełnym jej naszkicowaniu może być dużo bardziej skomplikowana, ale pewność jest taka, że znak tego będzie się zgadzał z naszym wykresem, a o to chodzi w rozwiązaniu nierówności. Dobra, i pytali nas w przykładzie, gdzie takie wyrażenie jest większe równe od zera. I ono jest większe równe od zera w tym fragmencie.
Czyli odpowiedź to x należy, większe równe, czyli liczba 4 również należy do rozwiązania. I tutaj mamy ostry nawias od 4 do plus nieskończoności. I otwarty. I to jest nasze rozwiązanie trzeciego przykładu. Dobra, czyli myślę, że ta metoda jest tutaj na podstawie tych trzech przykładów bardzo łatwa do zrozumienia. Problem się pojawi wtedy, kiedy trudność sprawi nam rozbicie podanego przykładu na te nawiasy, z których później możemy narysować wykres. I takie przykłady, gdzie trzeba będzie dokonać na przykład dzielenia wielomianu przez jakiś jednomian, przez jakiś inny wielomian, aby rozbić to na czynniki, pokażę w kolejnych filmach. Mam nadzieję, że to jest jasne i zapraszam Cię do dalszego oglądania. Dzięki.